Czy z moją macicą jest nie tak?
Pani pielęgniarki, która zawsze była dla mnie bardzo miła.
Kilka słów na temat tego, co się po prostu dzieje w tym momencie na świecie.
Żebym nie miała żadnych po prostu zaparć. To będzie ogólnie taka skrzyneczka. Oprócz fazy pobudzania i odciągania, opiekę nad naszym noworodkiem przejmuje pielęgniarka. Hej, hi, hello kochani wspaniali, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. A w dzisiejszym filmie zapraszam Was oczywiście na kolejny tydzień naszej ciąży, czyli trzydziesty czwarty tydzień ciąży. Jak możecie zobaczyć, jesteśmy w samochodzie i tak jedziemy do ginekologa, ale tym razem jedziemy do innego ginekologa, bo dzisiaj jedziemy do ginekologa w szpitalu, w którym najprawdopodobniej tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będę rodzić. Więc to jest tak naprawdę moje pierwsze spotkanie z tym ginekologiem. A jutro tak naprawdę jedziemy po raz drugi do ginekologa, tylko do ginekologa w Krakowie i będziemy mu dziękować za wszystko, co dotychczas zrobił po prostu dla nas. Że szpital, w którym najprawdopodobniej będę rodziła, to jest szpital, który znajduje się mniej więcej tak dwadzieścia minut od miejsca, w którym w tym momencie mieszkamy. Do Krakowa potrzebujemy mniej więcej tak półtorej do dwóch godzin, zależy wszystko oczywiście od tego, jakie są koreczki. Ale póki co ja czuję cały czas, że główka dziecka niestety jest na górze, więc nici w życiu z porodu naturalnego. Cały czas liczymy na to, że się obróci. I też przy okazji, żeby wiedzieć, jaka jest droga właśnie do szpitala, dlatego tam jedziemy. I po wizycie u pana drugiego ginekologa. I nadal jestem zasmucona, bo mamy najprawdopodobniej ostatnie dwa tygodnie na to, żeby Arni się mógł w końcu obrócić, a raczej zechciał się w końcu obrócić główką na dół, bo nadal jest główką do góry i też codziennie praktycznie to czuję, że jego główka jest niestety tu na górze, więc nie wiem, chyba będę spała do góry nogami. Ale poza tym jest wszystko w porządku i jest ponoć bardzo duży, bo mamy na chwilę obecną trzydziesty czwarty tydzień i waży dwa kilo trzysta. Pan powiedział właśnie, że jest dosyć duży. I też niestety, stety właśnie z tego powodu, że główka jest na górze, to kolejny ginekolog napomknął mi o cesarskim cięciu, no bo co? Następną wizytę mamy dziewiątego, to jest dokładnie za dwa tygodnie, dziewiątego marca i już będziemy się właśnie zastanawiać nad jakimś zaplanowaniem. On to nazwał jakby rezerwacją tego, że żeby mieć cesarkę czy coś takiego. To jest też druga w sumie dobra wiadomość, że jesteśmy dużo bliżej, bo następna wizyta jest właśnie za dwa tygodnie, a pomiędzy tą wizytą jeszcze mam do wykonania kolejne badania krwi i badania moczu. Sama podróż jest dla mnie męcząca już teraz, więc cieszę się, że mamy dwadzieścia minut, a nie półtorej godziny do dwóch, jak jeździliśmy do Krakowa. Ale nie zgadzam się na to cesarskie cięcie, normalnie będę to przeżywać jak mrówka okres, jak do tego dojdzie. Ja nigdy tego nie doświadczę.
Jesteśmy z powrotem już w domu i muszę się Wam przyznać do tego, że polała mi się normalnie łezka w samochodzie. Z tego faktu, że dziecko jest nadal w pozycji miednicowej. Tak się normalnie aż zastanawiam, co mam robić z tym faktem, czy mam faktycznie wykonywać i szukać jakiegoś ćwiczenia na to, żeby odwrócić dziecko, czy pozwolić naturze wziąć górę. Skoro tak się dzieje, to znaczy, że są ku temu powody. Jedynie co, to ja się czuję po prostu przez to tak, że czy ja coś zrobiłam źle. Zaczynam po prostu zadawać sobie samej takie głupie po prostu pytania, obwiniające się. I przyznam się Wam, że nie czuję się z tym faktem zbyt dobrze, bo nie wiem, czy to po prostu ja czegoś źle nie zrobiłam, albo czy coś faktycznie ze mną jest nie tak, czy z moją macicą jest nie tak. Aczkolwiek cały czas lekarze mówią, że wszystko jest w porządku, że z dzieckiem jest wszystko w porządku, co jest oczywiście najważniejsze, że jest zdrowe, że ma wszystkie kończyny, że jego serduszko i wszystkie układy tworzą się w odpowiedni sposób, że również rozwija się bardzo dobrze. Więc to jest oczywiście najważniejsze, ale no jestem powód dla mnie do smutku i mam do tego po prostu prawo. Wy się również możecie smucić z jakiego powodu tylko chcecie. Nie wiem, może być to nawet chociażby z tego, że spodziewałyście się chłopczyka, a będzie dziewczynka, albo też na odwrót. Naprawdę, powodów do smutku mamy wiele. Jeżeli po prostu odczuwamy taką wewnętrzną potrzebę, żeby czuć się smutno albo żeby się wypłakać, to po prostu to zróbmy, bo to przyniesie nam po prostu taką wewnętrzną ulgę. I z drugiej strony też na pewno porozmawianie z kimś na ten temat, bo oczywiście duszenie tego wszystkiego w sobie niczym pozytywnym później nie skutkuje. I nie zrobię już pewnie nic specjalnego, bo mam ochotę nic nie robić, tylko oglądać jakieś durne seriale, żeby nie myśleć o tej całej sytuacji, żeby po prostu przeżyć dzisiejszy dzień. Ale jest coś, co muszę na pewno zrobić, bo chcę właśnie spakować ten prezent dla mojej siostry, o którym Wam mówiłam. Później wezmę sobie prysznic i tak skończę dzisiejszy dzień. A jutro jest następny dzień, następny dzień, żeby sprostać następnym problemom. Ale mam nadzieję, że tak owych jutro nie będzie. Jutro będzie pozytywny dzień. I dzisiejszy dzień również skończę pozytywnie. Zapalę sobie świeczuszkę w łazience, odprężę się, zrelaksuję, wszystko powolutku nabalsamuję, wypielęgnuję, więc zrobię sobie właśnie, chyba wydaje mi się, że właśnie potrzebuję takiego, że potrzebuję właśnie w tym momencie takiej chwili relaksu, odprężenia i nie myślenia w tym momencie o tym. Bo akurat to jest taki problem, który nie do końca jest problemem, bo na takie coś jest rozwiązanie i to rozwiązanie nadal będzie szczęśliwe, bo cesarskie cięcie to nie jest koniec świata.
Siedzę. Oczywiście w Grycanie, albo Grycan, albo Niekielny. To są dwa moje punkty, jeżeli chodzi o przesiadywanie w galeriach ostatnio. Siedzę sobie właśnie w Grycanie i edytuję dla Was kolejny vlog ciążowy, popijając sok, który chyba nazywa się orzeźwiający. On ma tutaj mieszankę pomarańczy, banana, jabłuszka. Jest bardzo dobry, ale powiem Wam coś na temat tych normalnie papierowych rureczek, że one tak totalnie zmieniają smak tego soku, że no aż mnie odstraszają od picia takich rzeczy przez rureczkę. Albo zacznę nosić plastikową w torebce dodatkowo, albo nie wiem co, no ale te rureczki papierowe totalnie nie, nie. Totalna porażka smakowa jak dla mnie. Kubek może być plastikowy, ale rureczka już nie. Byliśmy, tak jak Wam też wspominałam, u mojej siostry już wcześniej, żeby zanieść jej ten koszyk prezentowy z podziękowaniem za mój baby shower. A o czternastej mamy wizytę u tego ginekologa, który prowadzi moją ciążę od samego początku. Jedziemy tak naprawdę mu tylko i wyłącznie podziękować. Mamy dla niego winko jako właśnie podziękowanie za te wszystkie miesiące. I również mamy ptasie mleczko dla tej pani pielęgniarki, która zawsze była dla mnie bardzo miła, która mierzyła mi ciśnienie, ważyła mnie i sprawdzała ogólnie moją kartę ciąży przed właśnie wejściem do gabinetu ginekologa. Wspaniali, jest piątek, mam już przygotowaną taśmę krawiecką i za chwileczkę zrobię aktualizację ciała. Ale zanim to zrobię, to chciałam powiedzieć kilka słów na temat tego, co się po prostu dzieje w tym momencie na świecie, bo nie skończyliśmy tematu pandemii, a zaczynają się po prostu dziać jakieś normalnie nowe, zwariowane rzeczy. Nie będę Wam prawić żadnego orędzia na ten temat, bo chcę nadal utrzymywać mój kanał jako coś pozytywnego. Wiem, że nieraz pojawiają się tutaj na tym kanale łzy, ale są to po prostu czyste moje emocje. Chcę, żebyście się zawsze czuli, że możecie przyjść tutaj na ten kanał i znaleźć tutaj fajne rzeczy. Są to rzeczy oczywiście życiowe, bo na tym vlogi też polegają troszeczkę, że dzielę się tym, co się po prostu dzieje w moim życiu. Nie chcę, żebyście opuszczali te vlogi z negatywnym nastawieniem, bo jesteśmy tym, o czym myślimy, a jak myślimy cały czas negatywnie i słuchamy negatywnych wiadomości,
to potem nasz umysł się cały czas skupia na takich rzeczach, na takich negatywnych i niekorzystnych dla nas wiadomościach. I to oczywiście też nie znaczy, że nie interesuje mnie to, co się dzieje na świecie, ale wiem, że psychicznie ludzie mogą się naprawdę wykończyć. A ja też wiem po sobie, zwłaszcza po tym okresie, jak się pandemia zaczęła, kiedy słuchałam informacji codziennie, sprawdzałam informacje, co się dzieje i słuchałam takich informacji przez calutki dzień, żeby być cały czas na bieżąco, co wcale mi naprawdę nie pomogło, bo jak się później okazało, miałam neurologiczne problemy. Nie mówię, że to było dlatego, że słuchałam tych informacji, tylko tak naprawdę nie do końca jest mi wiadomo, skąd się to u mnie wzięło, że miałam neurologiczne powikłania. Bo było to zwalone oczywiście na COVID, ale też wiem sama po sobie, bo jestem osobą, która przeszła depresję i która zmagała się z kompulsywnym obżeraniem, że wiem, że jakieś tam psychologiczne na pewno, jakby to nazwać, że moja psychika jest bardzo podatna na to, co się wokół mnie dzieje. Więc jestem w miarę na bieżąco z informacjami, ale naprawdę będę się ograniczać do ich słuchania, bo wiem, że z jednej strony nie sprzyja mi to w ogóle niczemu pozytywnemu. Zwłaszcza jak jestem teraz jeszcze w tym stanie, gdzie jestem w trzydziestym czwartym tygodniu ciąży. I też nasze życie toczy się tu i teraz, więc wykorzystujmy każdą chwilę, jaka nam na tym świecie po prostu pozostała. Tak jak mój kochany tatuaż tutaj na ręce mówi, że jutra już po prostu może nie być. I tak kiedyś się faktycznie stanie, bo to jest po prostu nieuniknione. A żeby jeszcze pozytywnie zakończyć tą wypowiedź, to po prostu idźcie i przytulcie swoje ukochane osoby, wycałujcie je, napiszcie do nich es em esy, zadzwońcie, skontaktujcie się. A ja w tym momencie się zabiorę za tą aktualizację ciała, bo nie chcę, żebym się też tutaj znowu Wam poryczała. Aż mi się zrymowało. Dzisiejsza waga pokazała mi siedemdziesiąt cztery przecinek cztery kilograma, więc kolejny tydzień i kolejny tydzień jesteśmy ciężsi. Brzuszek nam nadal rośnie. W zeszłym tygodniu było to dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, a w tym tygodniu no już nie widzę, no taśma. Ile tu jest? No, dziewięćdziesiąt dziewięć. Pobijamy rekordy. Bioderka w zeszłym tygodniu sto osiem centymetrów, w tym tygodniu sto dziewięć. I biust w zeszłym tygodniu dziewięćdziesiąt dwa i pół, w tym tygodniu dziewięćdziesiąt cztery. Trochę do tych pomiarów teraz tak podchodzę, że nic już więcej mnie nie może powstrzymać. Po prostu moje ciało robi co chce ze mną w tym momencie.
Przejdźmy teraz do naszej super tajnej broni i do trzydziestego czwartego tygodnia naszej ciąży. W tym tygodniu nasze dziecko może mierzyć już około czterdziestu trzech do czterdziestu sześciu centymetrów, natomiast jego waga może wynosić około dwóch kilogramów trzystu gramów. I tak dokładnie jest też u mnie. Nasz syn waży dwa tysiące trzysta ileś tam ileś gramów. I z książkowych informacji również w tym tygodniu, jeżeli mamy chłopaka, to jego jąderka zaczynają schodzić nam do moszny. I jeszcze jedną bardzo ważną informacją jest to, że paznokietki naszego dziecka zaczynają sięgać czubków paluszków, co dokładnie znaczy to, że należy zaopatrzyć się w cążki dla niemowląt albo w nożyczki dla niemowląt. Szczerze powiedziawszy, nie zastanawialiśmy się jeszcze nad tym faktem, jeżeli chodzi o jego pazurki, dlatego też mamy bardzo dużą ilość pajacyków, które mają niedrapki, <laughs> które mają te zakładki po prostu na rączki, które będą mu uniemożliwiały to, żeby mógł się drapać. A co będziemy robić z tymi paznokciami? To pożyjemy, zobaczymy. Ostatnio bardzo często to powtarzam. I wy... Kiedy byliśmy? Nie wiem, czy to było już w tym tygodniu, czy w zeszłym tygodniu. Jesus Christ, jest mi tak ciężko niekiedy rozróżniać nawet tygodnie z tym wszystkim, co się ostatnimi czasy po prostu dzieje. Ale kupiłam na zakupach w Pepco takie oto pojemniki, jak możecie zobaczyć. Razem z takim pięknym zestawem ścierek. Są tu trzy ściereczki w beżowych odcieniach, moich ulubionych ostatnimi czasy. Mam też saszetki z torebkami z herbaty, to jest herbatka na dobranoc, które chcę powkładać do mojego kalendarza niespodziankowego. I też dostałam do paczkomatu probiotyk, tylko tym razem zmieniłam probiotyk. Nadal jest to probiotyk z firmy Alines, ale tym razem wzięłam taki bardziej wzmocniony, bo jesteśmy w trzecim trymestrze i chcę się jak najbardziej zabezpieczyć przed faktem tego, żebym nie miała żadnych po prostu zaparć. Póki co jest naprawdę dobrze, bo biorę jeden probiotyk i też spożywam właśnie, tak jak Wam mówiłam już wiele razy, przynajmniej sześć daktylów dziennie, albo też śliwki, ale ja generalnie preferuję daktyle. Ale żeby się właśnie zabezpieczyć, to ten probiotyk, który teraz mam, po prostu wykończę. Tam mi zostało bodajże jakieś pięć tabletek i wzięłam taki mega mocny, też właśnie z tej firmy Alines, tylko ten ma sześćdziesiąt miliardów aż żywych komórek bakterii. Tamten wcześniejszy, który zażywałam, o którym Wam mówiłam i który Wam pokazywałam, ma dwadzieścia miliardów kulturów, kulturów bakterii. Ale tak czy siak go lubiałam, nie narzekałam na niego, tylko mówię, wolę się trochę zabezpieczyć. I on też był dosyć drogi, bo za trzydzieści tabletek wydałam praktycznie tyle samo, co za tamtą wcześniejszą wersję z dwudziestoma kulturami bakterii, tylko tam było sześćdziesiąt tabletek. Więc tak jak mówię, trzeci trymestr będzie pod kątem tego mocnego probiotyku, a potem najprawdopodobniej wrócę po prostu do tamtego. I tak jak Wam mówiłam o tych pojemnikach z Pepco, Tu mam takie zwykłe bożowe pojemniczki, tutaj w środku są mniejsze pojemniki i też taki jeden plastikowy zamykany, bo tak stwierdziłam, że do tego właśnie plastikowego zamykanego powsadzamy sobie waciki, jałowe gaziki, te patyczki do uszu i to będzie ogólnie taka skrzyneczka do pielęgnacji naszego noworodka, jak będziemy go chcieli obmywać. Natomiast te kupiłam przede wszystkim dlatego, że mam porozkładane po prostu rzeczy koło łóżka związane z tym, że nacieram bardzo często właśnie moje ciało, bo robię to przynajmniej trzy razy w ciągu dnia, jeżeli chodzi o mój brzuch i moje piersi, tak jak Wam wspominałam, żeby zapobiec jak najbardziej powstaniu rozstępów, więc mam tam porozkładane po prostu kosmetyki. A także mam tabletki, dlatego chcę właśnie wziąć taki jeden koszyczek, powkładać te rzeczy, żeby one nie były rozpierdzielone po prostu po całym parapecie. Bo mnie to bardzo, bardzo wkurza, jak coś jest porozpierdzielane. A ostatnimi czasy bardzo lubię koszyki. <laughs> Nie wiem, co się ze mną stało. Zawsze bardzo lubiłam organizować swoje rzeczy, ale ostatnimi czasy jakoś po prostu koszyki to jest u mnie must have, bo bardzo, bardzo je lubię. A z pozostałymi koszyczkami to tak naprawdę nie wiem, co zrobię. Nie wiem, co miałam na myśli, bo wydaje mi się, że poszłam do sklepu, żeby kupić te koszyki z zamiarem, a teraz już nie pamiętam, szczerze wam powiem, co chciałam. Jakoś mój mózg w ogóle nie jest na miejscu ostatnimi czasy. Wydaje mi się, że na pewno chodziło mi o to właśnie, żeby dla naszego noworodzia, dla naszego synka, ten duży koszyczek, ten największy koszyczek na dole, to był właśnie przeznaczony na takie artykuły, które będą tylko i wyłącznie dla niego. Tak właśnie mi się przypomniało. Czyli tutaj po prostu w środku będzie miał swoje kosmetyki, będzie miał swoją szczotkę do włosów i swoje rzeczy, które będą właśnie potrzebne do pielęgnacji podczas jego obmywania na początku, a potem podczas kąpieli. Natomiast właśnie takie artykuły higieniczne będę wsadzała do tego zamkniętego pojemnika z plastiku. A te pojemniczki, które tutaj są na zewnątrz, to właśnie chyba wykorzystam dla mnie, chyba że ewentualnie będzie potrzebna większa ilość tych koszyczków dla noworodka, no to wtedy będziemy to wykorzystywać. Okej. Wyszłam właśnie spod prysznica, umyłam sobie włoski i to się stało przy okazji, czyli po prostu paznokieć mi się odłamał. A też jak możecie zobaczyć, musiałam ściągnąć ten pierścionek, który nosiłam, bo po prostu wczoraj w nocy, jak siedziałam, to aż czułam takie jakby napięcie dziwne na palcu i ściągałam ten pierścionek chyba przez piętnaście minut, nakładając wazelinę na palec. Normalnie był tak przypuchnięty i taki czerwony, że hej. Więc jeżeli zaczyna Wam się zbierać woda w organizmie, to to jest najwyższy czas na to, żebyście właśnie pościągały sobie pierścionki. A wracając jeszcze do paznokcia, że chyba same paznokcie wzywają mnie normalnie do tego, że czas wrócić do krótkich i czas na to, żeby stały się one naturalne. Co prawda miałam to zaplanowane do zrobienia za jakieś dwa albo trzy tygodnie, no ale najwyraźniej Mam to zrobić już teraz, <laughs> bo z takim paznokciem nie będę chodzić. Wspaniali, mamy dwudziesty ósmy luty, jest poniedziałek. Wczoraj mieliśmy mój wykochany, ukochany dzień w Pieleszach, ale co z tego, jak w ostatnich dniach nie śpię zbyt dobrze, więc ten dzień w Pieleszach tak naprawdę był dniem niezbyt przyjemnym, bo jak ktoś jest zmęczony, to nieważne co się robi, czy się leży, czy się stoi, czy się coś robi. Tak naprawdę jest dużo lepiej robić coś, bo ten czas dużo szybciej wtedy nam przemija, aniżeli leżeć i po prostu czekać na to, aż spróbujesz zasnąć na przykład. I jest naprawdę coraz ciężej. Jest jedna informacja, która możliwe, że może Was zainteresować odnośnie wyboru swojej położnej, bo ja tak naprawdę dowiedziałam się o tym przez przypadek, jak wybierałam miejsce, w którym chcę być zaszczepiona na COVID, bo robiłam to przez internetowe konto pacjenta, a tam na tym internetowym koncie pacjenta właśnie można zjechać na dół, ma się swoje dane, ma się swoich lekarzy i w tym miejscu właśnie widnieją takie informacje jak imię i nazwisko oraz placówka, w której przyjmuje Twoja położna. I można złożyć tam również deklarację w razie chęci zmiany właśnie tej położnej. A czemu chcę Wam powiedzieć właśnie o tej położnej? Bo ona zajmuje się nie tylko nami jako mamami po porodzie, ale również zajmuje się naszym noworodkiem do jego dwóch miesięcy. Potem po skończeniu tych dwóch miesięcy opiekę nad naszym noworodkiem przejmuje pielęgniarka. I również imię i nazwisko pielęgniarki można znaleźć na tym internetowym koncie pacjenta. Dzisiaj mam zaplanowane również przetestowanie jednej rzeczy, a mianowicie jest to rzecz, której nigdy wcześniej nie używałam, a możliwe, że będę używać ją bardzo dużo i jest to po prostu laktator. Laktator, który już Wam wspominałam wcześniej we vlogach, został mi sprezentowany przez firmę Neno. Oczywiście nie będę go testować na moich sutkach i na moich piersiach, bo też tak samo jak Wam wspominałam wcześniej, zbyt mocne podrażnianie piersi i sutek może doprowadzić na przykład do przedwczesnego porodu. Centralnie nie mam pojęcia, jak się tego używa, a wolę wiedzieć, zanim tak naprawdę będę potrzebowała z tego skorzystać. I też oczywiście zanim zrobię ten test tego laktatora, to robiłam wyszukiwanie na wujku Google i na YouTubie znalazłam fajny filmik, który podpowiedział mi, że ten laktator jest trzyfazowy, trójfazowy się to chyba mówi. I oprócz fazy pobudzania i odciągania ma również fazę odpuszczania. I fazę odpuszczania, czyli tą ostatnią fazę, kiedy noworodek tak naprawdę ssa jeszcze mleko matki, ale tak naprawdę nie do końca. Więc podłączę to teraz. To idzie.
Wygląda na to, że nie jest to aż tak skomplikowane, jakby mi się wydawało. Wydaje mi się, że to jest przez to, że po prostu jest to coś nowego, coś, co zawiera kabelki, coś, co będę podłączać do swoich piersi. Dlatego to troszeczkę gra z moim umysłem. I dzisiaj jest również ten dzień, w końcu nadszedł ten wielki dzień, kiedy w końcu spakuję moją torbę do szpitala. Hope! A co ty, chcesz wejść do torby do szpitala i tak byś się nie zmieścił. Więc to jest moje wielkie zadanie na dzisiaj do zrobienia. A w tym trzydziestym czwartym tygodniu naszej ciąży ja się będę z wami już właśnie żegnać, żeby zabrać się za pakowanie tej torby i zrobić to na spokojnie. I zrobimy to oczywiście z afirmacją do porodu. Moje dziecko i ja jesteśmy zdrowi i silni i oboje jesteśmy gotowi i damy sobie radę. Więc dokładnie tak jak z tym wszystkim, co się dookoła nas dzieje, z jakimikolwiek problemami się zmagamy. Życzę Wam oczywiście wszystkim kochanym, wspaniałym dziewczynom, kobietom, przyszłym mamom albo już mamom obecnie, żeby Wasze dzieci były po prostu zdrowe i właśnie silne i dawały Wam tą siłę, którą potrzebujemy mieć na co dzień. I tymi słowami będę kończyć trzydziesty czwarty tydzień naszej ciąży. Linki do wyprawki dla mamy, link do wyprawki dla dziecka, a także link z tym, co ja sama będę pakować do torby do szpitala, znajdziecie w opisie poniżej. Dziękuję Wam bardzo za czas spędzony ze mną. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić mi łapkę w górze, bo to bardzo wspiera mój kanał. Jeżeli jesteś tutaj nowa albo nowym, to zapraszam Cię do subskrypcji do mojego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który zawsze powiadomi Cię o nowych filmach, a także o moich vlogach. Życzę Wam cudownego dnia wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia w trzydziestym piątym tygodniu naszej ciąży albo w innym filmie. Pa, kochani wspaniali.